Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak aktywować tryb Agility w Mercedesie W dwieście cztery, ale ta metoda działa też w generacji tej samej co W dwieście cztery, czyli na przykład W dwieście dwanaście i tym podobnych. Czym jest tryb Agility? Bardzo krótko mówiąc, jest to coś w stylu Sport Plus. Reakcja na gaz jest szybsza, skrzynia przełącza szybciej biegi, trochę mocniej je przeciąga, czyli wchodzi na wyższe obroty. Po czym poznać, czy mamy tryb Agility, czy go nie mamy? Tutaj na dole widać, e, literkę trybu, w którym aktualnie jesteśmy, w trybie, w trybie skrzyni. E, no i ja mam E ekonomiczny, S Sport, no i to wszystko, E i S. To są dwa tryby, które, e, na ten moment mam aktywowane, które mogą działać. No i dołożymy sobie dodatkową literkę, literkę A. Jak to zrobić, już pokazuję. Oprogramowanie, jakie potrzebujemy, to przede wszystkim Vediamo. Potem potrzebujemy pliki C B F, które umożliwiają nam połączenie z komputerami, jednostkami w naszym samochodzie. Następnie przyda się programik V G S N A G dwa i do odblokowania E Q, czyli komputera, będziemy potrzebowali SeedCalc, kalkulator nasionek, że tak to przetłumaczę na polski. No i oczywiście interfejs do połączenia, najtańszy OpenPort, bez tutaj większego wymyślania. E, dodam jeszcze, że ta procedura działa na pewno ze skrzynią siedem G plus, tą siedem G Tronic Plus. Nie jestem pewien, czy to zadziała ze skrzynią siedem G, tą zwykłą, a już na pewno nie będzie działać ze skrzynią pięciobiegową, automatyczną oczywiście. Dobrze, przejdźmy teraz do połączenia z komputerem. Vediamo odpalony. Jeszcze dodam tylko, że linki do tych programików i plików C B F znajdziecie w opisie u mnie pod tym filmem. Wybieramy teraz pliki, które chcemy, którymi chcemy łączyć się z kom-, programem, z komputerem. Tutaj zmieniamy w tym okienku na pliki C B F, tak jak widzieliście. Wskazujemy na folder, gdzie te pliki C B F są umieszczone. Vediamo Database. OK. No i teraz te pliczki wczytują się. Za chwilę wybierzemy sobie plik związany ze skrzynią. Będzie to V G S N, o tutaj, V G S N A G dwa. No i uważajcie, żeby nie pomylić czasami z V G S cztery N A G dwa. My wybieramy V G S N A G dwa. Wciskamy OK.
Akceptujemy i nawiązujemy połączenie z komputerem, z E C U. No i widać, że połączenie zostało nawiązane. Teraz, jeżeli ktoś ma jakiegoś farta, jakieś lepsze pliki niż ja, to tu po rozwinięciu V G S N A G dwa w DiagJob, w folderze DiagJob, powinien być plik D J E C U Unlock, D J E C U Unlock. U mnie tego nie ma i pewnie u Was też może nie być. Co w tym przypadku należy zrobić? W tym przypadku musimy sobie odblokować ręcznie. Jak to robić, już pokazuję. Wchodzimy do E C U, do Manual Command Input, wpisujemy dwadzieścia siedem spacja zero dziewięć, wciskamy Send i otrzymujemy nasze ziarno, nasz seed. Przechodzimy do programu Seed Calculator, wyszukujemy na liście V G S N A G, czyli naszą skrzynię, V G S N A G dwa S E C, czyli zabezpieczony, i wpisujemy nasze ziarno, ale nie całe, tylko ostatnie cztery bajty, czyli D A spacja A E spacja sześć osiem spacja cztery cztery. Po wpisaniu wciskamy generuj. No i tutaj wygenerowało nam nasz kod do odblokowania. Wpisujemy go teraz w okienku w Vediamo zero A spacja. No i musimy go sobie skopiować. Ctrl C spacja Ctrl V. Po wpisaniu tego kodu wciskamy Send i otrzymaliśmy informację, że komputer został odblokowany. Teraz możemy wyłączyć to okienko i przejść dalej do y, kodowania. Wchodzimy teraz w kodowanie.
Wybieramy sobie z listy ostatnią opcję. Chwilę czekamy, aż się tutaj wszystko wczyta. Ok, gdy się wczytało, to zapisujemy sobie nasz plik z tymi wszystkimi informacjami odnośnie kodowania, ponieważ będziemy za chwilę do niego zaglądać. Najlepiej na pulpit. Ok, czyli wciskamy Save to File. OK. I idziemy sobie do pulpitu. Szukamy naszego pliku. Jest to plik H T M L. O tutaj. I mamy teraz informację przede wszystkim o naszym kodowaniu. Gdybyśmy popełnili jakiś błąd, to możemy przywrócić ustawienia fabryczne naszego kodowania właśnie z tego tutaj kodu na dole. I będziemy jeszcze potrzebowali, e, wersji tutaj. Wersja diagnostyczna zero cztery zero trzy. To będzie nam teraz potrzebne do użycia SeedCalc. E, nie SeedCalc, tylko V G S, e, Manager. Wracamy sobie do, e, tutaj naszego Vediamo. Wciskamy Manual Coding. Kopiujemy sobie ten kod, który tutaj już jest zaznaczony. Wklejamy go do V G S N A G. O tutaj. To trzeba sobie wszystko zaznaczyć. I kontrol V wklejamy. No i widzimy, co tutaj mamy. A, jeszcze musimy wybrać oczywiście wariant. To jest to, o czym mówiłem. Wariant zero cztery zero trzy. O. Wariant zero cztery zero trzy, nasz kod wklejony. Wklejmy go jeszcze raz dla pewności, żeby czasami nie było, że coś się nadpisało przy zmianie wariantu. Ok, no i widzimy mody, y, tryby, <laughs> jakie mamy. C S to są, y, aktualnie włączone tryby. My sobie włączymy jeszcze to i to, czyli manual i automat. Manual będzie pokazywał nam, mm, dodatkowy tryb. Ja aktualnie mam w manetkach, e, wystarczy włączyć i, i działają mi po prostu. E, więc, a może pozbędę się tego i zostawię tylko tak, jak jest. Ten kod tutaj, zauważcie, że, e, tu się zmieniają. Jak włączę sobie, zaznaczam i wyłączam, to nam się, y, zmienia nasz kodzik i ten kod teraz sobie musimy zaznaczyć, skopiować i wrócić do Vediamo.
Wkleić tutaj ten nowo wygenerowany kod i wcisnąć E Q Coding. Pojawia się komunikat z ostrzeżeniem, wciskamy kontynuuj i wariant nowy został dopisany do komputera, do skrzyni biegów. Od teraz mamy włączony tryb Agility, czyli Sport Plus. Wyłączyłem zapłon, włączyłem ponownie, no i proszę Państwa, E S A. Tryb Agility został włączony. Tutaj pod tym przyciskiem można sobie zmieniać i wszystko działa jak powinno. Dobrze, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten poradnik okazał się przydatny. Jak tak, to pamiętaj, by zostawić łapkę w górę. Oraz jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam Cię do subskrypcji kanału po więcej tego typu rzeczy, jak samemu sobie coś zrobić, zakodować, tak by nie musieć przepłacać u specjalistów. Samemu sobie wszystko próbujemy zrobić, pozmieniać i pododawać. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media, to jest Instagrama, TikToka i Facebooka. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Jeszcze raz dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, udanych napraw, cześć!